Dobry wieczór, niedziela trzeciego sierpnia, minęła osiemnasta trzydzieści. Katarzyna Skrzyszowska, zapraszam na główne wydanie Kuriera Opolskiego, a w nim zobaczą dziś Państwo między innymi.
Sprawdzą również policjanci stan techniczny takiego autokaru, to czy wszystkie płyny eksploatacyjne są uzupełnione, czy wszystkie systemy hamowania, kierowania są w pełni sprawne.
Bezpiecznie i do celu, na wypoczynek.
To będą sytuacje, które się będą powtarzać, ponieważ no niestety trzeba uregulować sprawę zrzutów wód kopalnianych.
Ryby głosu nie mają, wędkarze i owszem.
Jazz to wolność, właśnie wolność wyrażania siebie, jazz to obecność w danej chwili.
A także lekko swingujący Prudnik, czyli muzyka pod gołym niebem. Na początek jednak wizyta Jarosława Kaczyńskiego w Opolu. Prezes Prawa i Sprawiedliwości podczas trasy po Polsce dziękuje między innymi za poparcie dla Karola Nawrockiego. Ale komentatorzy widzą już pierwsze ruchy w kampanii przed wyborami dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Małgorzata Lis-Skupińska.
Aula Politechniki Opolskiej była wypełniona po brzegi zwolennikami Jarosława Kaczyńskiego. Prezes PiSu, który przyjechał do Opola, mówił między innymi o tym, że trzeba wzmocnić partię, ale mówił też o tym, że ma w planach zmianę konstytucji. Mówił o tym, że trzeba postawić na wzmocnienie suwerenności Polski. Zapowiedział też spotkania z młodymi, które mają nastąpić we wrześniu, a to wszystko, tak jak powiedziałam, właśnie w ramach wzmocnienia partii.
Zadaniem tych wszystkich pokoleń, które są dzisiaj świadome, od tych zupełnie młodych do tych już, które mają swoje lata, nawet mocno mają swoje lata, jest to, żeby to zatrzymać, żeby na to nie pozwolić. Polska musi pozostać, proszę Państwa, pozostać jako suwerenne państwo. Ja to powtarzam, bo to trzeba ciągle powtarzać. I mamy dzisiaj nadzieję. Tą nadzieją jest prezydent.
Krytykował również działania rządu, odniósł się do tego, co się dzieje na granicach. Ja przypomnę natomiast, że dzisiaj minister Marcin Kierwiński zapowiedział przedłużenie kontroli granic do czwartego października. Spotkanie dzisiejsze z prezesem Jarosławem Kaczyńskim było drugim spotkaniem, które się odbyło w Polsce, a to wszystko w ramach akcji Dziękujemy Polsce.
Półmetek wakacji już za nami, trwa wymiana turnusów, ale także kontrole autokarów. Policjanci zaglądają w różne miejsca, a wszystko po to, by pięćset kilometrów trasy, na przykład nad morze, było maksymalnie bezpieczne. Jak wygląda taka kontrola w praktyce? O tym Kamila Korzeniowska.
Przed dziećmi i młodzieżą jeszcze miesiąc wakacji, miesiąc wypoczynku. Wielu z nich z pewnością wyjedzie na zorganizowane kolonie, wycieczki czy też obozy. I w trosce o ich bezpieczeństwo przeprowadzane są kontrole autokarów.
W trakcie takiej kontroli policjanci sprawdzą przede wszystkim trzeźwość kierującego, to czy on posiada odpowiednie uprawnienia, czas jego pracy również czy nie został przekroczony. Sprawdzą również policjanci stan techniczny takiego autokaru, to czy wszystkie płyny eksploatacyjne są uzupełnione, czy wszystkie systemy hamowania, kierowania są w pełni sprawne, czy nie ma wycieków oleju z silnika.
Wybieramy się na kolonię do Jarosławca z naszym takim centrum edukacyjnym, Wyspą Wiedzy. No, uczestników mamy bardzo dużo, bo pięćdziesiąt sześć dzieci. No i wydaje nam się, że będzie bezpiecznie, miło i sympatycznie.
Takie kontrole można zgłosić z wyprzedzeniem, są one bezpłatne, a może je zgłosić rodzic, szkoła bądź organizator. Funkcjonariusze zachęcają do tego, ponieważ podczas takich działań można wykryć nieprawidłowości, które uniemożliwią wyjazd. A na Opolszczyźnie od początku wakacji zgłoszono około czterdziestu kontroli autokarów. Tylko w trzech przypadkach zakończyły się one mandatem. Dla Kuriera Opolskiego Kamila Korzeniowska.
A teraz kilka informacji z regionu w telegraficznym skrócie. Zapraszam.
Poranny pożar na stacji paliw przy ulicy Bohaterów Warszawy w Namysłowie. W jednym z pomieszczeń zapalił się wentylator. W akcji brał udział pięć zastępów Straży Pożarnej z jednostki w Namysłowie oraz O S P Biestrzykowice Miodary i O S P Rychnów. W zdarzeniu na szczęście nikt nie ucierpiał. Nietypowa sytuacja w Głuchołazach. Na jednej z ulic osiedla Konstytucji o poranku pojawiły się dwie krowy. Najprawdopodobniej samowolnie opuściły niedaleko położoną zagrodę jednego z gospodarzy. Krowy wzbudziły nie lada zainteresowanie przechodniów, ale służby przypominają, zwierzęta hodowlane mogą być niebezpieczne i nie należy się do nich zbliżać. Koniec kłopotów z pitną wodą w gminie Świerczów. Jak informuje Państwowy Powiatowy Inspektor Sanitarny w Namysłowie, w badaniach kontrolnych jakości wody z wodociągów w Świerczowie nie stwierdzono obecności niebezpiecznych drobnoustrojów.
Ponad pięć tysięcy kierowców jednośladów z Polski i nie tylko wzięło udział w dwudziestej trzeciej Międzynarodowej Pielgrzymce. Miejsce docelowe Góra Świętej Anny. Tam prosili o błogosławieństwo na rozpoczynający się sezon motocyklowy. Maciej Wójtowicz.
Potężny ryk w okolicach opolskiego wygasłego wulkanu. To nie moment przed erupcją, lecz znak obecności ponad pięciu tysięcy motocyklistów, którzy na pielgrzymkę pod Grotę Lurdzką przyjeżdżają od dwa tysiące drugiego roku.
Społeczność motocyklistów, e, która często jest uważana za taką awangardową, również e, Przedstawia sobie wartości odnoszące się do religii, do Boga, do tradycji.
Się mówi, że to dawcy krwi, że piraci drogowi, a wcale tak nie jest. To są normalni, zwykli ludzie, którzy mają swoje pasje, swoje hobby, którym się ze sobą dzielą, a to, co często też ich wyróżnia, to chęć pomocy innym.
Bo z każdą modlitwą w parze powinien iść dobry uczynek. Dlatego każdy mógł wesprzeć zbiórkę pieniędzy na budowę kolejnych studni w Afryce. Od oldtimerów po współczesne maszyny, a każda z nich to wizytówka i oczko w głowie właściciela.
Była komuna, nie było nic. Ten, kto miał M Z-kę, taką tropkę, to już był taki, taki, takim, o, ten ma tropkę. Myśmy mieli S H L-ki, W S-ki, komarki i od tego się to brało.
Pasja się zaczęła w latach młodych, młodzieńczych. Jeździłem wszelkiego rodzaju komarkami, motorowerami za czasów P R L u.
Można jechać na kategorii B, natomiast prowadzi się trudniej niż motocykl, pomimo tego, że ma trzy kółka, ponieważ całkiem inaczej zbiera się na zakrętach, także, ale jest to fajna maszyna i jest radio, i podgrzewane manetki, jest wygoda.
A to ważne, bo trasy motocyklistów wiodą nierzadko przez całą Europę. Ostatnia pielgrzymka Iskier Miłosierdzia liczyła ponad sześć tysięcy kilometrów.
Pojechaliśmy do Watykanu i wręczyliśmy papieżowi na zjeździe motocyklistów z całej Europy Ramoneskę z Jezusem Miłosiernym, a następnie do Medjugorje modliliśmy się o pokój, ponieważ tego pokoju teraz potrzeba.
Z kolei na trasie, mówią motocykliści, liczy się przede wszystkim trzeźwy umysł.
Sami widzicie, ile ludzi ginie dziennie na drogach. Jeżeli wypijemy alkohol, jesteśmy potencjalnymi mordercami, zabójcami albo inwalidami.
I tę przestrogę powinni wziąć sobie do serca wszyscy, którzy wyjeżdżają na drogi.
Motocykliści byli dziś także w Kędzierzynie-Koźlu. Niedziela upłynęła tu pod znakiem Motoserca. To cykliczna akcja, podczas której ochotnicy oddają krew. O ich motywację pytała Karolina Urban.
Opaskę poproszę pana.
Krew, drogocenny płyn, którego nie da się wyprodukować ani zastąpić. Wiedzą o tym uczestnicy Motoserca, którzy co roku angażują się w zbiórkę krwi oraz zachęcają do tego innych.
Jakoś tak mnie ruszyło, żeby pójść, spróbować i od tamtej pory przy każdej okazji, jak jest krwiobus na, na, na terenie Kędzierzyna-Koźla, staram się przyjechać, pokazać i, i, i namówić też znajomych, żeby poszli i, i, i spróbowali.
Idea cyklicznej akcji narodziła się wśród motocyklistów, a krew oddawana jest z myślą o potrzebujących dzieciach.
Polski Kongres Klubów Motocyklowych przez wiele lat zebrał już ponad pięć tysięcy litrów krwi. Także wszystkie kluby w Polsce, które są w kongresie, organizują takie akcje litr do litra i no, zebrało się tej krwi dosyć dużo.
W akcję zaangażowali się również żołnierze.
Mamy w brygadzie takiego żołnierza, który ma specyficzny fenopy, fenotyp krwi, więc on tę krew oddaje non-stop, z uwagi na to, że ma tak powiedzmy czystą tę krew, że możemy dosłownie od niego prosto do innej osoby ją przelać.
Aktualnie grupą krwi, której najbardziej brakuje w województwie opolskim, jest grupa A B R H minus oraz zero R H minus. Karolina Urban, Kurier Opolski.
Tymczasem w Kurierze Opolskim z Kędzierzyna przenosimy się także nad Odrę, ale do Krapkowic. Tamtejsi wędkarze podzielili się z nami opiniami na temat tego, jak ekosystem rzeki przetrwał inwazję złotej algi sprzed trzech lat.
Ja twierdzę, że Odra jest jednym z najlepszych akwenów do wędkowania, w związku z tym, że istnieją tutaj i funkcjonują bardzo różne gatunki ryb.
Organizujemy zawody z cyklu Dzień Dziecka z wędką. I to już jest taki pierwszy sygnał do tego. Bardzo dużo zainteresowanie, bardzo duże jest zainteresowanie. Robi to każde nasze koło. Mamy bardzo dużo tutaj narybku, mamy również bardzo dużo zdolnego narybku. Występują na Mistrzostwach Polski, na zawodach cyklu Grand Prix Polski.
W latach sześćdziesiątych zacząłem tutaj wędkowanie. Można było sobie połowić bez problemów. Potem e, lata siedemdziesiąte zaczęły psuć wodę. Zaczęło płynąć dużo zanieczyszczeń. Największym, naj, paradoksalnie no, rzecz biorąc, takim wyczyszczeniem wody był, była powódź dziewięćdziesiątego siódmego roku. A były tu wszystkie gatunki ryby, gdzie wyczyściła rzeka, została wyczyszczona do białych kamieni wręcz.
Jeżeli chodzi o złotą algę, to się zdarzyło niestety i odbyło się to na całe szczęście punktowo. Ale y, to będą sytuacje, które się będą powtarzać, ponieważ no niestety trzeba uregulować sprawę zrzutów wód kopalnianych. Jeżeli się tego nie ureguluje, to przy pewnych sprzyjających warunkach te śnięcia niestety i to w bardzo dużym stopniu mogą się pojawiać.
Do wędkowania się przygotuję, <laughs> trzeba wcześniej wstać rano, jak to, jak to przeważnie z wędkarzami bywa, nieraz o czwartej, piątej rano, żeby być już wcześniej przed świtem na rybach, bo wiadomo, ryba różnie o różnych porach dnia żeruje.
Lubię ten kontakt z przyrodą. Dla mnie to jest to nie do przecenienia, a szczególnie świtem. Kiedy to cała przyroda budzi się do życia, zaczynają ptaszki śpiewać. Staram się jeździć w takie miejsca troszkę odludne, żeby nie było tego zgiełku, żeby odpocząć. Ryba jest tylko dodatkiem, natomiast samo to siedzenie nad wodą, ten relaks pełny, można sobie pewne rzeczy przemyśleć, można sobie pomarzyć, no i pooglądać przede wszystkim przyrodę, bo nasza Odra jest piękna.
A teraz niewielkie Tułowice, w których spacerując po ulicach można odkryć dzieje wielkiego porcelanowego imperium. Na taki spacer, a właściwie podróż w czasie, wybrała się Wiktoria Marszałek.
Krucha, a jednocześnie niezwykle trwała. Lekka, biała i misternie zdobiona. Powstała w Chinach dwa tysiące lat temu, sprowadzana szlakiem jedwabnym z Dalekiego Wschodu do królewskich komnat, będąca symbolem bogactwa i luksusu. Porcelana. W Europie zaczęto ją produkować na początku dziewiętnastego wieku.
Bardzo lubimy porcelanę, bardzo nam się podoba. Dzisiaj mieliśmy niesamowite szczęście odwiedzić dom, w którym mieszkał właściciel i założyciel tej fabryki, która do dzisiaj istnieje.
Był nim Erhard Schlegelmilch, który do Tułowic przybył w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku z Niemiec.
Początkowo dzierżawi wcześniejszy zakład założony przez Frankenbergów, zakład porcelany. Później go wykupuje, zamyka i buduje nową fabrykę przy torach, tam gdzie znajduje się teraz muzeum.
Już wcześniej niewielka wieś za sprawą rodzin szlacheckich szybko się rozwijała.
Frankenbergowie dosyć dużo inwestowali w tą miejscowość. Właśnie wybudowali kościół katolicki, dzisiaj Świętego Rocha. No, przebudowali ten pałac, dużo różnych obiektów. Później też Schlegelmilchowie, kiedy no właśnie rozwinęli tą swoją fabrykę, też bardzo dbali i o miejscowych, i o tutaj ludność, o swoich pracowników.
To jest miejsce, w którym społeczność miała wszystko, czym ludzie żyją, tak? Było miejsce pracy, ta kolej, na pewno tworzyli taką lokalną społeczność związaną ze sobą, to, to już tak przy okazji. Dużo było mówione o tych, że były tu miejsca pracy.
Spacer przyciągnął zarówno miłośników historii, jak i samej porcelany.
Lubię porcelanę i w ogóle Art Deco to jest ten okres, który mnie fascynuje, więc jak zobaczyłam tą porcelanę tutaj u tej pani, no to pięknie.
Kolejne spacery dziesiątego i siedemnastego sierpnia. Wiktoria Marszałek, Kurier Opolski.
Fuzja rocka, soulu, bluesa i muzyki elektronicznej. W rytmie tych brzmień bawili się mieszkańcy Prudnika podczas tegorocznego Jazz Prudnik Festiwalu. Na estradzie zagościły młode zespoły z Polski oraz Czech, a więcej w relacji Jakuba Słupeckiego.
Zamiast klasycznych standardów rock i blues, swing zastąpił drum and bass, a walking zmienił się w groove. Brzmi nieco tajemniczo, nie dla znawców gatunku. Tegoroczny Jazz Prudnik Festival pokazał, zgodnie z hasłem wydarzenia, że jazz fajny jest i w niczym nie przypomina tego, który znamy ze starych płyt winylowych.
Staramy się w ten sposób edukować. Mówimy też, jazz spoko jest i mówimy, i ja to mówię, że jazz jest muzyką dla ludzi, którzy mają odwagę pójść w nieznane.
I rzeczywiście dostarczył. Wydarzenie rozpoczął występ czesko-chorwackiej formacji Mario Separović and Band, grającej mieszankę bluesa, soulu i funku.
I'm a classic musician, but uh, for me, music is not classic or jazz.
Jestem muzykiem klasycznym, ale dla mnie nie ma czegoś takiego jak muzyka klasyczna lub jazzowa.
Uh, the best music that you can hear is, is something mixed, mixed of two or three cultures, styles, and then something something new happens.
Najlepsza muzyka, jaką możesz usłyszeć, to coś zmiksowanego, zawierającego w sobie różne kultury, gatunki, style, z czego powstaje coś nowego.
Co szczególnie zauważalne jest w jazzie, który nieustannie ewoluuje. Dało się to zauważyć zwłaszcza podczas koncertu wrocławskiego zespołu Tant Freaky, grającego tak zwany jungle jazz.
Jazz to wolność. Właśnie wolność wyrażania siebie, jazz to obecność w danej chwili, czyli śpiewanie w taki sposób i takich dźwięków i takich rytmów, jakie tu i teraz do nas przypływają.
Bo jazz to niekończące się poszukiwanie dźwięku. Jakub Słupecki, Kurier Opolski.
W lekko rozkołysanym rytmie kończymy główne wydanie Kuriera Opolskiego. Zapraszam jeszcze na dwudziestą pierwszą trzydzieści. Życzę spokojnego wieczoru i do zobaczenia.